Cześć kochani, witam się z Wami ponownie w kolejnym czytaniu na moim kanale. Dziś, kochani, znaki zodiaku, znak zodiaku Strzelec na miesiąc wrzesień. Kochani, zaraz część z Was zapyta się, dlaczego nie ryby, dlaczego nie idę znakami od początku. Z tego względu, że zrobię na odwrót w tym momencie, gdyż zawsze zaczynam od znaku zodiaku ryby. Dziś zaczniemy rozkłady na wrześniowe czytania dla znaków zodiaku od znaku zodiaku Strzelec. Dlaczego nie? I tak czytania będą się pojawiały pewnie codziennie do września dla każdego znaku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W teorii zawsze jest, wiecie, fajnie, w praktyce bywa różnie. Kochani, ja Was oczywiście zapraszam do tego czytania. Zajrzymy do karty anielskiej. Co karta anielska dla Strzelca będzie chciała pokazać na wrzesień, co będzie chciało pokazać nam orakle miłości oraz karty typu orakle, które wskażą nam na jakieś najważniejsze informacje, zdarzenia, być może jakieś sygnały od kart, kochani, dla Was. Co jeszcze? Dzisiaj pewnie jeszcze się koło godziny 20 pokażę film, jak to zawsze, czytanie na tematy relacji. Podejrzewam, że to będzie jego, jej zamiar w Twoją stronę na najbliższe dni, począwszy od dnia dzisiejszego. Zobaczymy, być może zrobię na 10-14 dni, być może na miesiąc. Zobaczymy, bo ten rozkład będzie za chwilę przeze mnie wykonywany po czytaniu dla znaku zodiaku Strzelec. Kochani, oczywiście przypominam Wam, iż jest promocja na czytania sierpniowe u mnie. Jeżeli macie ochotę, <clears throat> przepraszam, jeżeli jesteście gotowi na takie czytanie, oczywiście, bo ja ze swojej strony zachęcać Was nie mogę, to Wy musicie czuć, że takie czytanie Wam jest potrzebne, że chcecie jakąś wskazówkę od tarota, bo przypominam, tarot to nie wyrocznia. Tarot daje nam wskazówki, daje nam poglądy na sytuację, w jakiej obecnie jesteśmy. Być może zmienia nasz punkt widzenia, <clears throat> czasami czegoś nie dostrzegamy. Karty pokazują nam wyjście z sytuacji możliwe, jedno z możliwych, tak? Dobra, karty oczyszczam, anielskie. I sprawdzamy, kochany Strzelcu, co przy Tobie w miesiącu, wrześniu się nam zadzieje. Co karta anielska, jaką radę będzie chciała Tobie tutaj, informację, radę przekazać. I sprawdzamy, co przy Strzelcu na miesiąc wrzesień. A więc, kochani, karta anielska przy Tobie mówi tak. Nie martw się, jeżeli masz jakieś problemy finansowe.
Jeżeli sprawy materialne, zawodowe nie idą tak, jakbyś sobie tego życzył. W najbliższym czasie, a szczególnie we wrześniu, karty wskazują na dość znaczną poprawę w kwestii materialnej przy strzelcu. Sytuacja się poprawi, strzelec otrzyma jakąś propozycję, część z Was dostanie propozycję zmiany stanowiska pracy lub ogólnie będzie chciało pracę zmienić, co zakończy się dla Was bardzo pozytywnie, będzie skutkowało lepszą, może nie lepszą, tylko poprawą finansową dla Was, tak? W miesiącu wrześniu. Więc jeżeli staniecie przed taką decyzją, jeżeli taką decyzję chcecie podjąć, jeżeli myślicie o czymś takim, właśnie o jakiejś zmianie, o jakimś pomyśle, być może w sprawach właśnie zawodowych, finansowych, chcecie otworzyć własną firmę, chcecie rozpocząć nowe przedsięwzięcie, chcecie zmienić po prostu pracę na lepszą, wygodniejszą dla Was, na taką, do której za karę się nie chodzi, lub zmienić po prostu stanowisko pracy, przebranżowić się, to jak najbardziej we wrześniu dla części z Was karty rezonują bardzo pozytywnie w tym temacie. Co jeszcze, kochani? Dla strzelca we wrześniu może być trudny czas w sprawach rodzinnych. Karty pokazują, iż mogą być jakieś konflikty, nieporozumienia, być może z rodzeństwem, być może z osobami Wam bliskimi, ale bardziej karty mi tu wskazują właśnie na rodzinne konflikty, niedomówienia, niedopowiedzenia, ogólnie inne zdania, inne oczekiwania. Karty wskazują strzelcu, powinieneś pójść na kompromis w jakimś temacie, powinieneś przemyśleć jeszcze jakąś sytuację. Tu może chodzić o podjęcie wspólnej decyzji w jakimś aspekcie, w jakiejś sprawie. Ty nie za bardzo jesteś za tym tematem, nie za bardzo chcesz się na coś zgodzić. Przemyśl to raz jeszcze, gdyż karta mówi, iż czasami warto pójść na kompromis, przemyśleć coś dwa razy, niż później żałować może, tak? Jeżeli sprawa nie jest oczywiście aż jakiejś nie wiadomo jakiej rangi i wagi, jeżeli możesz coś zrobić w tym temacie, żeby pokojowo sytuację rozwiązać w rodzinie, jak najbardziej karty mówią spróbuj, tak? Dalej. Przy strzelcu w miesiącu wrześniu również nadarzy się okazja. Co ta karta oznacza? Karta okazja oznacza z reguły na rozwiązanie Twoich problemów. Nadarzy się okazja, szansa na spełnienie tego, o czym myślisz, do czego dążysz, na czym Tobie zależy. Tak w skrócie ogólnie karta anielska przy strzelcu na miesiąc wrzesień Tobie mówi. Dobra, kochani. Mamy kartę anielską, przechodzimy przy strzelcu do orakle miłości. Przy orakle miłości będę sprawdzała teraz związki partnerskie. Związki partnerskie, związki długoletnie, małżeńskie i tak dalej, i tak dalej. Sprawdzamy, co orakle dla Ciebie Będzie chciało pokazać, powiedzieć Tobie, jaką wskazówkę dać. Kochani, i tak mi tu wychodzi przy Was. Mów, co czujesz, mów, o czym myślisz. Nie zawsze partner, partnerka domyśli się, o co Tobie chodzi, tak? Karta tutaj przy <laughs> związkach małżeńskich, partnerskich wskazuje na pokusę. Ktoś z Twojej przeszłości, osoba, której być może dawno nie widziałeś, nie widziałaś, pojawi się ponownie w Twoim życiu. Narazi Cię to na pokusę, na jakiś romans lub nadarzy się flirt. To oczywiście, jak Ty, Strzelcu, postąpisz, będzie zależało tylko od Ciebie. Ogólnie w relacjach stałych, małżeńskich, partnerskich widzę nieporozumienie w jakimś temacie, ale ogólnie część z Was będzie miała bez wzlotów i upadków, jakby normalny miesiąc, co nie oznacza, żebyście spoczęli na laurach, bo karta tutaj mówi: mów o tym, co myślisz. Tak jak powiedziałam na początku, co czujesz, czego pragniesz. Wyrażaj swoje emocje przede wszystkim, bo nie zawsze ta druga strona wie, o co Tobie chodzi. Nie zawsze Twoja druga strona, połówka, jest tak domyślna. Warto rozmawiać, tak ta karta mówi przy związkach partnerskich stałych. Nie zamykać się w sobie, nie odsuwać trudnych tematów od siebie. Sprawdzamy dalej. Chciałam powiedzieć, co przy singlach, ale <laughs> już kochani, trzy karty mi tutaj wypadły. I dla singli na miesiąc wrzesień, dla strzelców, karta pokazuje nową miłość. Ja Wam tutaj pokażę, kochani. Nowa miłość przy strzelcu, przy singlach, przy osobach, które szukają swojej bratniej duszy, drugiej połówki. Nowa osoba stanie w Twoim progu, stanie w Twoich drzwiach. Pojawi się romantyczne uczucie, tak? Dla części z Was karta pokazuje singla, który nie do końca jest singlem, który może jeszcze myślami być, możesz być jeszcze myślami w przeszłej relacji, tkwić jedną nogą przy ekspartnerce, partnerze. Karta mówi, że czas zamknąć pewien etap za sobą, oczyścić swoją energię, żebyś mógł otworzyć się na to, co nowe. Dla części z Was singli widzę tu miło spędzony czas we dwoje, zaproszenie na randkę, wyjazd lub taki wyjazd niespodziankę, niezapowiedziany. Możesz spędzić z kimś bardzo miłe chwile we wrześniu właśnie. Tak mi karty przy Was tutaj się pokazują. Teraz, kochani, sprawdzimy, co w kartach orakle, takich typowych, przyziemnych, w najbliższym miesiącu, czyli we wrześniu dla Was, co się przy Was wydarzy, kochani. No i sprawdzamy, kochani, co tu przy Was. Pomyślę, jaką talię mam wziąć. Ale może wezmę tą. I sprawdzamy, co przy strzelcu w miesiącu wrześniu karty orakle będą chciały Wam, kochani, powiedzieć, jakie informacje przekazać.
Zobaczymy, co się przy Was zadzieje. Na pewno przy Strzelcu widzę wyjazd, widzę podróż, nawet wyjazd zagraniczny, zmianę miejsca zamieszkania, zmianę w ogóle swojego życia o 180 stopni. Część z Was albo we wrześniu wyjedzie, tak jak mówię, nawet za granicę, być może no daleko od domu. Część z Was zmieni swoje życie o 180 stopni. Część z Was, przy Was widać jakby doszkalanie się, zmiana myślenia, dążenie do obranego celu. Co to oznacza? Karty mówią, iż część z Was może dostać propozycję, tak jak wcześniej Wam wyszło, zmiany stanowiska pracy, ale trzeba będzie albo pójść do szkoły, albo się doszkolić, albo mieć jakieś szkolenie stanowiskowe na przykład, żeby to stanowisko podjąć. Dla części z Was widzę zaproszenie. W ogóle wrzesień nie jest miesiącem bardzo imprezowym, ale przy Strzelcu widzę co najmniej 2, 3 wyjścia towarzyskie, zaproszenia na właśnie takie wyjścia. Miło spędzony czas. Dla części z Was miło spędzony czas we dwoje, korzystanie, randka, zaproszenie na wesele, ślub, zaręczyny, osiemnastki, ogólnie imprezowy miesiąc, mimo że wrzesień jest takim miesiącem nie do końca, który sam w sobie świadczy o jakiejś imprezowości. Tak czy tak, przy Was Strzelce widzę właśnie, tak jak Wam powiedziałam, bardzo też poważne decyzje, takie znaczące w Waszym życiu. Staniecie przed wyborem, w którą stronę pójść. Dla części z Was będzie to oznaczało wybór partnera, partnerki. Dla części z Was będzie tu sprawa rozwodowa, separacyjna. Będziecie myśleć, w którą stronę pójść, jak potoczą się Wasze losy, czy dobrze, że idziecie w tym kierunku. Dla części z Was będzie to zmiana stanowiska pracy. Przypominam, czytanie jest czytaniem ogólnym, tak? To Wy musicie wyłapać informacje dla siebie, żeby widzieć, co przy Was. Dla części z Was widzę doszkalanie się, zmianę stanowiska pracy, ale jak najbardziej przeprowadzkę, wyjazd, zmianę miejsca zamieszkania. Jeżeli ktoś z Was chce kupić mieszkanie lub wynająć mieszkanie, jak najbardziej widzę kartę remontu, zmiany, przeprowadzki, wykorzystania swojej szansy we wrześniu. W ogóle miesiąc wrzesień będzie bardzo takim dla Was obfitującym w zdarzenia miesiącem. Wezmę jeszcze, kochani, orakle, sprawdzimy przy Was. Być może co ukryte, co schowane przed Waszym okiem. Co ukryte, co schowane przed Waszym okiem. Co ukryte, co schowane przed Waszym okiem.
Kochani, co ukryte, co schowane przed Waszym okiem? Dla części z Was jesteście w relacji lub związku, gdzie nie do końca osoba przy Was jest z Wami szczera. Coś przed Wami ukrywa. Dla części z Was nie jest do końca, może nie tak bym to powiedziała. Dla części z Was myśli zupełnie coś innego niż Ty, inne ma oczekiwania, ale nie jest w stanie wyrazić swoich uczuć, swoich emocji, swoich pragnień, swoich potrzeb. Co ukryte, co schowane przed Waszym okiem. Widać kłótnię, ale kłótnię taką, która... Kłótnia przy rodzinie, kłótnia przy osobach najbliższych, ale kłótnia taka, która wypali Was energetycznie, dużo zmieni w Waszym życiu. Dla części z Was tak mi karty pokazują, kochani. Oczywiście, jeżeli czytanie Wam się podobało, jeżeli z Wami rezonują moje karty, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie moje czytania. Będzie mi niezmiernie miło. Zapraszam również na TikToka, do mnie na konto ezo.tarot, tak jak zresztą wszędzie, na Instagram, na YouTube'a, na Instagramie Ezotarot Włodarczyk. Zapraszam Was serdecznie, kochani, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Cześć!